Wyobraź sobie, że schodzisz głęboko pod ziemię. Nie masz zegarka, nie masz dostępu do światła słonecznego, nie masz kontaktu z innymi ludźmi. Jesteś sam, w ciemności, przez 2 miesiące. Właśnie tak zaczęła się historia Michela Siffre, człowieka, który udowodnił, że czas to iluzja. W 1962 roku Michel Siffre, młody francuski naukowiec i speleolog, postanowił przeprowadzić eksperyment na samym sobie. Zszedł do głębokiej jaskini w Alpach, nie zabrał ze sobą zegarka, nie miał żadnych urządzeń mierzących czas. Jedyne, co miał, to podstawowe jedzenie, wodę i środki do przetrwania. Chciał sprawdzić jedno: jak działa ludzki umysł, gdy traci kontakt z czasem. Zamierzał spędzić pod ziemią 2 tygodnie, został tam ponad 2 miesiące. Co się wydarzyło? Z każdym dniem Siffre coraz bardziej tracił poczucie czasu. Jego wewnętrzny zegar przestał działać, zaczął żyć w zupełnie innym rytmie. Myślał, że minęło kilka dni, gdy w rzeczywistości minęły tygodnie. Zaczął budzić się i zasypiać w nieregularnych odstępach, czasem po 36 godzinach aktywności, czasem po 10. Ale najbardziej szokujące było to, gdy wyszedł z jaskini, był przekonany, że minęło zaledwie 30 dni. Tymczasem minęło 63. Dla jego umysłu czas się rozciągnął, przestał być linią, stał się mgłą. Siffre udowodnił coś, co zaskoczyło świat nauki. Ludzkie poczucie czasu to nie fakt, to subiektywne wrażenie. Zainspirowany swoim odkryciem przeprowadził kolejne, jeszcze dłuższe eksperymenty. W 1972 roku spędził samotnie 6 miesięcy w podziemnym schronie w Teksasie. W tym czasie jego cykl doby wydłużył się nawet do 48 godzin. Dzień i noc nie istniały, była tylko świadomość płynąca przez ciemność. Badania Siffre miały ogromny wpływ na naukę o snach, rytmach biologicznych i astronautyce. Dzięki niemu wiemy, jak izolacja i brak światła wpływają na ciało i psychikę człowieka. Dla Siffre czas był nieprzerwanym doświadczeniem, nie liczbą, nie wskazówką na zegarze, był przeżyciem. Do dziś jego eksperymenty fascynują filozofów, psychologów i fizyków, bo może czas nie istnieje naprawdę, może to tylko konstrukcja naszego mózgu stworzona, byśmy nie zgubili się w chaosie, a może, tak jak Michel Siffre, każdy z nas nosi w sobie własną jaskinię, w której czas płynie zupełnie inaczej.